Oceniania wszystkich postaci mitycznych od najlepszego do najgorszych, których nie mam. Czekajcie. To bym powiedział, że Pam jest najgorsza. Nie lubię jej za to, że jest taka gruba. Że jest jakimś bokserem dziwnym, a nie normalną dziewczyną. E, miejsce drugie. Bi, nie lubię Bi. Za bardzo dziwnie wygląda. Bardzo kreskówkowo. Nie za bardzo jak na Brawl Stars. Ta pszczoła tylko jest fajna. Ech. Potem Gale jest gejem. Co ty nie wiedziałeś takich rzeczy? <laughs> E, potem no Hank. Na czwartym miejscu najgorszy. Nie wygląda on jakoś fajnie. Ma jakieś tutaj butelki dziwne. Żywiec zdrój. <laughs> Żywiec zdrój, dobra. Ech. Sam. Nie lubię go za bardzo. Ma tylko jednego fajnego skina. O, tego.
Playtime's over.
No i go
You're brown bread.
skin jest może też fajny. Ale sama tak nie lubię. Lole Lili też nie lubię. Wbija otwierz. Ech. Dobra, no to teraz dajmy. No, Piper. Nie przepadam za bardzo. Bibi. No to mówisz. Ej, miała złe. Ej, u, ej, ten kij jest żywy. Ten kij jest żywy. Pokażę wam to jeszcze raz.
On jest żywy, ten kijek. Odkryłem właśnie tajemnicę wszechświata. Dobra, potem jest Maisie.
Watch out!
Ja nie za bardzo lubię. Ja, no, nie lubię za bardzo. Mandy też tak średnio.
Sugar Rush Crush!
Ech. Potem Belle.
Yeah, this ain't no glove of love.
Wygląda jak Byron. Dziewczyna Byron. Potem jest Franek. Tak, dokładnie tak, Franek. Franek. Ma takiego młota jak Thor. Helikopter, helikopter. Dobra, no to dajmy teraz. Ech, Mumi. Tak. No, no, lubię nawet. Ech. Potem Quality, czy jak to się czyta. No. No jest fajna. Potem Stu. On jest fajny, jak go wybieram. Jak będzie za dziewięćset dwadzieścia pięć kosztował, no bo teraz mam bombę do zebrania i za dwa tysiące dostanę dziewięćset dwadzieścia pięć. Potem za trzy tysiące dostanę dziewięćset dwadzieścia pięć. I chyba wtedy go zdobędę. Jak będę miał trzy tysiące puchar. Dobra, no to perła, lubię perłę, ale no, ona jest O P. Strzela ciastkami. Od niej się dostaje cukrzycy, to jest milion I Q. Możecie się z mojego filmu nauczyć. No i teraz szybko dajemy. Ash, Nani, Edgar, I chyba pierwsze miejsce. A ktoś jeszcze został? Nie, nikt nie został. No to pierwsze miejsce zajmują te dwa ziomki. Dobra, to pa, widzowie.